Jak daleko z Watykanu do nieba. Siostra Ines Krawczyk. Rozdział pierwszy. Co lepsze, białe czy czarne? Czyli dlaczego papież nosi białą sutannę? Ja zdecydowanie wolę biały kolor, powiedziała Magda, otwierając tornister w kształcie misia. Do białego wszystko pasuje, a czarny jest smutny i już. Zresztą wszyscy wolą biały. Jan Paweł drugi chyba wolał czarny z czerwonym, sprzeciwił się Krzysiek. Czy wszyscy starsi bracia są tacy przemądrzali? Odcięła się Magda. Gdyby wolał czarny z czerwonym, to nie ubierałby się na biało. Logiczne, prawda? Gdybyś usłyszała tu est Petrus, to też byś się zaczęła ubierać na biało. Krzysiek nieco zadarł nos. Nie bądź taki mądry, tylko mów, co to znaczy. Ty jesteś Piotr, łaskawie przetłumaczył. Co ma piernik do wiatraka? Zdenerwowała się Magda. To w końcu Piotr czy Jan Paweł drugi? Trzymajcie mnie! Krzysiek złapał się za głowę. Przecież to jedno i to samo. Mamuś! Krzyknęła Magda na całe gardło. On się ze mnie śmieje. Już po chwili słychać było na schodach kroki najstarszego brata. Co jest, maluchy? O co tym razem chodzi? Maluchy! Wrzasnęli zgodnie Magda z Krzyśkiem. Dorosły się znalazł. Mama kazała dowiedzieć się, o co chodzi i ewentualnie rozdzielić odpowiednie kary. Słyszysz go? Oburzona Magda trąciła Krzyśka w ramię. Sam sobie wlep karę, mądralo. Powiedz mamie, że chodzi o kolory, ale wszystko już wyjaśnione. No właśnie, przyznał Krzysiek. Wyjaśnione. Biały jest lepszy od czarnego. A Piotr i Jan Paweł drugi to to samo, oznajmiła Magda. Co wy pleciecie? Jarek nie nadążał za rodzeństwem. Ale mniejsza z tym. Miałem wam tylko powiedzieć, że mama nie chce słyszeć żadnych krzyków. Macie kulturalnie rozmawiać, bo inaczej szlaban na komputer. Ty zdrajco, jęknęła Magda. Ja też będę na ciebie donosić. A teraz idź i powiedz mamie, że właśnie rozpoczęliśmy kulturalną rozmowę. Jeszcze dobrze Jarek nie zamknął za sobą drzwi, a Magda napadła na Krzyśka. Mów szybko, dlaczego Piotr i Jan Paweł drugi to to samo? Masz jakieś chipsy? Spytał rzeczowo Krzyś. Nie, tylko paluszki przetrwały. Dawaj. Siostra bez słowa podeszła do barku. Wyjęła calutką paczkę słonych pyszności, rzuciła na podłogę swoją ulubioną poduchę biedronkę i siadła po turecku.
Ogień w kominku, który tata rozpalił przed ich powrotem ze szkoły, wesoło przeskakiwał z drewna na drewno, a Krzysiek zamienił się w nauczyciela. Dobrze wiesz, że Jan Paweł drugi był papieżem. Wszyscy to wiedzą. Nie przerywaj, ostrzegł. Każdy papież jest zastępcą świętego Piotra na ziemi. Dlatego stosuje się zamiennie te określenia. Mówi się albo papież, albo Ojciec Święty, Ojciec Święty, albo Piotr naszych czasów. Albo wymienia się imię papieża. Właśnie, przyznał jej rację Krzysiek. Tylko że z tymi kolorami to dla mnie sprawa trochę skomplikowana. O co tak naprawdę chodzi? Wydaje mi się, że o to, że papież od dawna nosi białą sutannę. Na znak, że on i jego urząd jest czysty jak śnieg. Myślisz, że to dlatego, że papież nie grzeszy? Chyba czasami grzeszy, ale zaraz się z tego spowiada. Dlatego zawsze jest taki biały. Poza tym jest zastępcą Pana Jezusa na ziemi, a Pan Jezus jest przecież dobrym pasterzem. Skoro więc papież zastępuje tego dobrego pasterza, to ma też owce, którymi musi się opiekować. No i te owce najczęściej są białe.